Ludziom w Polsce wciąż kojarzy się to z tanimi wakacjami, masażami i drinkiem z palemką, ale to tylko dlatego, że nigdy nie byli w Bang Tao, bo tutaj na północnym zachodzie wyspy Phuket mamy zupełnie inny świat. Luksusowe wille, strzeżone osiedla, zachodni standard, sąsiedzi z Dubaju, Singapuru, Hongkongu, no i oczywiście z Rosji i coraz więcej Polaków. To miejsce, gdzie inwestują nie turyści, ale świadomi gracze i właśnie tu jako deweloper mamy dostęp do najbardziej prestiżowych inwestycji, często niedostępnych publicznie, które możesz mieć również w rozliczeniu ratalnym bez potrzeby kredytu w Polsce. Nie musisz być milionerem, wystarczy, że podejmiesz do tego świadomą decyzję i podejdziesz też z kimś, kto zna ten rynek od podszewki. My nie odprowadzamy po barach, ani nie obiecujemy odbioru z lotniska. My siadamy z klientem przy stole w naszym biurze i układamy cały plan inwestycyjny. Wybór nieruchomości, struktura płatności, setup bankowy w Azji z optymalizacją podatkową i nie jest to żaden kurs o Tajlandii w weekend. To jest, moi drodzy, realne wejście w Azję z doświadczeniem, zapleczem i z planem. A jeśli serio myślisz o tym, żeby wyjść poza schemat, to właśnie w Bang Tao powinieneś tutaj zacząć swoje inwestycje, jeśli masz na myśli Azję Południowo-Wschodnią. Zgłoś się do Devetoper, zapytaj o Tomasza Rozmusa, a ja pokażę Ci Tajlandię, o której nie przeczytasz na booking.com.